To miejskie wsparcie dla klubów, duże wsparcie, bo wynajem hali często zjada lwią część budżetu.
Dzięki pomocy Urzędu Miasta, decyzji pana prezydenta Jacka Sutryka, kluby mogą sobie w końcu pozwolić na to, żeby w Orbicie występować, ponieważ no, jednak koszty wynajęcia takiego obiektu są na tyle duże, że w poprzednich latach kluby albo nie mogły, albo czasami musiały zrezygnować z rozgrywania tutaj swoich meczów. Aktualnie cztery drużyny, czyli koszykarze Śląska Wrocław, piłkarze ręczni Śląska Wrocław oraz siatkarki Volleyball Wrocław i siatkarze Gwardii Wrocław będą grali w tej hali. No i mam nadzieję, że będą grali przy pełnych trybunach i ten doping, wsparcie wrocławskich kibiców pomoże im osiągać jak najwyższe cele, bo chcemy, aby nasze kluby zawsze walczyły o jak najwyższe miejsca w tabeli ligowej.
Kibice wrócą do Orbity, no i to najważniejsze, podkreśla prezes spółki opiekującej się halą.
Rozpoczynamy sezon. Bardzo tęskniliśmy za tym, żeby na mecze, które w sporty halowe gromadzą kibiców w Orbicie, wrócili ci kibice. Bardzo się z tego powodu cieszymy. Również cieszę się, że prezesi klubów, czterech klubów, koszykówka, dwie siatkówki, żeńska i męska i piłka ręczna, bardzo dobrze współpracują ze sobą, także mimo tego, że będzie 100 meczów do rozegrania w tym sezonie, ułożyliśmy tak kalendarz, żeby bez kolizji to się odbyło. Przygotowaliśmy salę, halę Orbita przygotowaliśmy i dla kibiców, zmodernizowaliśmy całą przestrzeń, którą kibice wykorzystują, ale również, a przede wszystkim dostosowaliśmy halę do wysokich wymagań europejskich, które są narzucone przez Eurocup dla pucharów, w których Śląsk Wrocław będzie grał w koszykówce.
To przy baskecie na chwilę się zatrzymajmy.
Rozwijamy się jako klub, rozwijamy się sportowo, rozwijamy się pod względem potencjału zawodników, ale także rozwijamy się organizacyjnie. Na pewno poprzeczka organizacyjna, o sportowej nie wspominając, w Eurocupie pójdzie bardzo, bardzo wysoko w górę. W tym momencie też chciałem podziękować prezesowi Kowalczykowi za to, że hala bardzo mocno zaangażowała się w dostosowanie obiektu do wymogów europejskich. Te standardy wymagały bardzo wielu dodatkowych elementów i te elementy zostały spełnione. Cieszę się, że Eurocup wróci do hali Orbita 20 października, początek tych zmagań z Litwinami, a więc myślę, że mecz, który będzie elektryzował koszykarski Wrocław.
W Orbicie kolejny sezon będą też grać siatkarki.
Bardzo serdecznie dziękuję tutaj w imieniu wszystkich osób związanych z siatkówką żeńską, z zespołem Wolej Wrocław, panu prezydentowi Radzie Miasta, panu dyrektorowi Mazurowi, którzy tutaj stoją za tym programem Tanie Granie. Jest to na pewno olbrzymia pomoc. Dzięki temu możemy tutaj rozgrywać mecze w tej hali, która tak naprawdę spełnia wymogi Nie tylko polskie, ale i europejskie. Także bardzo ładny obiekt, z którego możemy korzystać. Myślę, że gdyby nie to Tanie Granie, byłoby bardzo ciężko.
W hali swoje domowe mecze będą rozgrywać też kluby niższych lig.
Trzeba sobie szczerze odpowiedzieć, gdyby nie ten program, gdyby nie wsparcie miasta, jeśli chodzi o możliwość trenowania i rozgrywania swoich meczów tutaj, to większość, to tak naprawdę wszystkie kluby, które tu są na ten moment, no pewnie nie miałyby możliwości finansowych, żeby na tej hali się znaleźć, więc ja mogę tylko powiedzieć w swoim imieniu, że bardzo, bardzo dziękujemy władzom miasta za udostępnienie tego programu i będę powtarzał, że był to moment w momencie, kiedy w pierwszym sezonie dołączyliśmy do tego programu, był to kluczowy moment dla naszego klubu. Można powiedzieć, że rozwinęliśmy skrzydła i na pewno był to duży, duży argument do rozwoju klubu.
To jest coś cudownego, powiem panu szczerze. To jest coś, o co nam wszystkim, którzy są związani z piłką ręczną, o to nam wszystkim chodzi. Mamy takie marzenie ciche, że ta szesnastka kiedyś pęknie za 2, za 3 lata, może za 4. Bardzo mocno nad tym pracujemy. Chcemy rozwijać młodzież, bo otworzyliśmy w zeszłym roku program Handball Kids, gdzie w tej chwili mamy prawie 200 dzieci we Wrocławiu. Dzięki współpracy sponsorów, dzięki współpracy partnerów naszych jest to możliwe. Widać, że dzieci się garną, widać, że jest coraz większe zainteresowanie. Mamy nadzieję, że to przełoży się na ludzi, którzy będą przychodzić do hali Orbita, którzy będą oklaskiwać. To wszystko po to to robimy. To jest taki program, który chcielibyśmy, żeby... Bo Wrocław na to zasługuje, po prostu. Po prostu. Ci wszyscy ludzie, z którymi spotykamy się od lat, którzy już niemal zapomnieli, już czują się zapomniani przez Wrocław, przez wrocławian. Chciałbym, żeby oni tu wrócili, żeby mieli z czego być dumni, bo to jest kawał życia bardzo, bardzo wielu ludzi we Wrocławiu.
A przedstawiciele klubów sportowych będą mogli zasiadać podczas meczów na nietypowych fotelach podarowanych przez MPK Wrocław.
Pomysł umiejscowienia na tej hali foteli dla motorniczych podpowiedział nam Maciej Zieliński, legenda wrocławskiej koszykówki, człowiek, którego każdy wrocławski kibic na pewno zna. Takie rozwiązanie zauważył w innych z miast. My jako MPK ochoczo do tego przystąpiliśmy, dlatego teraz na takich fotelach, na jakich siedzą nasi motorniczowie, będą siedziały gwiazdy wrocławskiego sportu, a także jeżeli ktoś będzie chciał otworzyć swoje serce i portfel, będzie mógł taki fotel wylicytować w ramach wrocławskiego balu charytatywnego, do czego serdecznie zachęcam.
Wygodnie będzie, to już wiemy, oby też z sukcesami sportowymi, na które wszyscy we Wrocławiu czekamy.